Dzień dobry, dziewczynki i chłopaki. Mam zamiar dzisiaj odwiedzić Barbie. To jest moja dobra koleżanka. Pójdę do niej z prezentem. Mam dla niej coś interesującego. Zobaczcie tutaj. To jest magiczna, przemagiczna rybka robot. Chodźcie razem, zobaczymy. Cześć, Barbie. Witam cię, Maszo. Jak się masz? Wszystko jest dobrze. Oto przyszłam do ciebie z wizytą, przyniosła ci prezent. Naprawdę? Co tam masz? Tylko spójrz na to. To jest takie duże pudełko, a w środku znajduje się rybka robot. Zaraz zobaczymy, co z nią robić. No chodź, rozpakujmy ją. Nie wiem, jak to dokładnie zrobić. O, udało się. A pudełko jest dość interesujące. Wreszcie otworzyłam. Co tam dalej? Nasza rybka sobie tu siedzi, przyklejona jak zawsze. Musimy ją wyjąć z tego pudełka. Ojej, co się dzieje? Rybko, zaczekaj, nie wyjęłyśmy cię jeszcze. No wreszcie, ależ jest ładna, super ładna rybka. Puśćmy ją do twojego magicznego basenu. Ależ wspaniały basen masz. Puśćmy tę rybkę do twojego basenu. Cóż, spróbujmy, spróbujmy. No to co, rybko, będziesz pływać czy nie? O mój Boże, ale szybko się rusza. Tylko zobaczcie, dzieci, oto sobie rybka biega po całym basenie. Magiczna i ciekawa rybka. I w dół, i w górę. Jak prawdziwa rybka. Co tu powiedzieć? Nie wierzę swoim oczom, jak ona szybko pływa. Barbie, podoba ci się? Bardzo chciałabym też z nią tam popływać. Zaraz spróbuję. Tylko zdejmę swoje pantofle i wskoczę do swojej rybki. Rybko, rybko. Ale wspaniała zabawa. Tylko się nie kąsaj, proszę cię. Ależ ta rybka szybko pływa. Jak prawdziwa rybka. Podobnie jak żywa rybka. Ojej. Ucieknę od niej, ojej. Rybka pływa dobrze, chociaż że nie gryzie po nogach dobrze.
Jest tu wspaniale. Maszo, gdybyś tylko mogła przyłączyć się do nas. Szkoda, nie mogę, zapomniałam swój kostium kąpielowy w domu. Znów pływa, pływa. Ależ to cud. A jaki ona ma ogon, taki różowy, on tak szybko się rusza. Pobiegła, pobiegła rybka. Nie widziałam jeszcze takiego. Zobacz, próbuję nawet z piłką się pobawić. Na masz, baw się, rybko. Głową piłkę odbiła. Prawdziwy cud. Kto tam przyszedł? Barbie, ktoś do ciebie przyszedł. Idź zobacz, kto tam jest, bo nie chcę iść stąd. Rybka tu tak dobrze pływa. A to masz, szuka Masza cię wszędzie, gdzie się podziałaś? Ależ napisałem ci, że poszłam z wizytą do Barbie. A co wy tu robicie? Rybka? Prawdziwa? Pływa w basenie? Skąd ona się tu wzięła, Barbie? Właśnie Masza podarowała. Taka piękna rybka i umie pływać? Barbie, jak to się stało? Niedźwiedzie, dlaczego popchnąłeś mnie? Włosy są całe mokre. Po prostu nic strasznego. Chciałam zobaczyć, czy rybka zje, czy nie. Nie zjadła. Uciekłam od niej. Ona nie gryzie, ale jest bardzo dobra i wesoła. Ale rybka naprawdę jest ciekawa. Spodobała mi się bardzo. A wy, dzieci, co myślicie o tej rybce? No właśnie, i wam się podoba. Pływa sobie tak interesująco. Jest wyjątkowo energiczna. Zjadłbym ją. Niedźwiedziu, nie można tego robić. Przecież jest do basenu, a nie do jedzenia. No dobrze, uspokój się. Barbie, nie padaj już. Nie gniewaj się na mnie. Dzieci, do widzenia.